Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
BMW E39 to czwarta generacja piątej serii BMW. W fabryce samochód nosił nazwę Entwicklung 39, co tłumaczy się jako ewolucja i absolutnie pasuje do koncepcji modelu. Charakterystyka techniczna. Niezawodność silników zasługuje na szacunek, ale z kolei rozwiązania problemu z przegrzewaniem Niemcy się nie nauczyli. Powodem tego jest termostat, którego żywotność jest raczej krótka. Najlepszą profilaktyką jest czyszczenie chłodnicy raz w roku dla silników sześciocylindrowych i raz na pół roku dla silników ośmiocylindrowych. Ponadto, aby zwiększyć niezawodność, wszystkie silniki BMW są wyposażone w łańcuch rozrządu. Rozważmy główne parametry techniczne silników serii 39, osiągi 520 i przed 2000 R, 520 i od 2000 roku. 520 i Touring przed 2000 rokiem, 520 i Touring od 2000 R, 525 i 530 i 520 D, 525 TDSM 5 pojemność skokowa silnika, CM 3991 2171 1991 2171 2494 2979 1951 2498 4398 moc, KM 150 miliardów 170 milionów 150 tysięcy 170 192 miliardy 231 milionów 136 tysięcy 143 286 prędkość maksymalna, kilometr na godzinę 220 miliardów 226 milionów 212 tysięcy 223 238 miliardów 250 milionów 206 tysięcy 211 250 zużycie paliwa, litry /100 km 12,6, 12,2 13,7 12,8 13,1 13,7 7,8 11,5 17,7 czas przyspieszania do 100 km na godzinę, S10 9 11 10 8 7 11 10 6 długość, mm 4775 4775 4808 1805 4775 4775 47.
4775 4775 4775 wysokość mm 1800 1800 1800 1800 1800 1800 1800 1800 1800 szerokość mm 1435 1435 1440 1445 1435 1435 1435 1435 1435. Jak widać, silniki BMW E39 były różne, zaczynając od 136 km i pojemności 2,0 L i osiągając do 400 km przy pojemności do 4,9 L. Te ostatnie z kolei były również montowane w BMW M5. Premiera modelu E39 sięga 1998 roku. Zazwyczaj umieszczano w nim rzędowy silnik sześciocylindrowy, ale nierzadko montowano i ósemkę w kształcie litery V. Jednostka napędowa była wyposażona w systemy Vanos i Double Vanos, które przeprowadzały zmianę fazy dystrybucji gazu, bardziej odpowiednią dla określonego charakteru jazdy. Do 1998 roku, zamiast żeliwnych tulei, w silniku stosowano powłokę nikasilową. Przy jego użyciu silnik był znacznie lżejszy, ale ze względu na jakość krajowej benzyny został usunięty. W konsekwencji kompresja znacznie spada, a zniszczenie bloku cylindrów jest nieuniknione. W 1999 roku BMW zaczęło stosować powłokę alusilową, więc najlepszym rozwiązaniem będzie zakup samochodu z tego roku. Obsługa. W silnikach benzynowych pożądane jest stosowanie benzyny bezołowiowej nie gorszej niż I95. Dozwolone jest również stosowanie benzyny nie gorszej niż I91, ale w tym przypadku moc silnika BMW E39 nieuchronnie spadnie, a zużycie paliwa wzrośnie. W samochodach z silnikiem wysokoprężnym zaleca się stosowanie samochodowego oleju napędowego o zawartości siarki nie wyższej niż 0,5%. Zaleca się również podgrzewanie paliwa w filtrze, aby zapobiec jego gęstnieniu podczas jazdy. Jednocześnie zabronione jest stosowanie specjalnych środków w celu zmniejszenia lepkości paliwa. Konserwacja. Aby zapewnić długotrwałą i jakościową pracę samochodu, nie należy zapominać o terminowej konserwacji jednostki napędowej. Zalecane warunki i terminy konserwacji podano poniżej. Wymiana oleju co 12 do 15 tysięcy kilometrów. Olej należy stosować wyłącznie zalecany przez producenta. Łańcuch rozrządu. Jego żywotność wynosi średnio 250 do 300 tysięcy kilometrów, po czym rozciąga się i wymaga wymiany. Z kolei pasek rozrządu posłuży nie dłużej niż 75 do 100 tysięcy kilometrów. Dysze i świece.
co 50 do 80 tysięcy kilometrów. Naprawę systemu Vanos przeprowadza się po przejechaniu 200 do 300 tysięcy kilometrów. Naprawa silnika. Główne awarie, z którymi borykają się kierowcy, to awaria termostatu i pompy wody. Wymiana oleju i filtra oleju. Na początku olej jest podgrzewany i odkręcany jest korek spustowy oleju. Następnie odkręcana jest śruba spustowa i olej jest spuszczany bezpośrednio. Po tych czynnościach odkręcany jest filtr oleju, który znajduje się pod maską. Po wymianie elementu filtrującego i gum uszczelniających, filtr jest zakładany na miejsce. Olej wlewa się przez szyjkę wlewu oleju, jednocześnie sprawdzając jego poziom w silniku za pomocą bagnetu. Zaleca się uruchomienie samochodu na kilka sekund i ponowne sprawdzenie poziomu oleju, a w razie potrzeby uzupełnienie, ponieważ olej wypełni filtr i rozproszy się w silniku. Wymiana termostatu. Awaria termostatu jest często spowodowana zanieczyszczeniem chłodnicy. Jeśli po wyczyszczeniu chłodnicy problem nie zostanie wyeliminowany, należy wymienić termostat. Najpierw wymontuj wentylator, spuść płyn chłodzący i odłącz wszystkie przewody podłączone do termostatu. W modelach 520i, 523i i 528i zdejmujemy uchwyty do podnoszenia z silnika. Odłączamy wałek kablowy w pobliżu zacisków i wyjmujemy. Następnie odkręcamy pokrywę termostatu, zapamiętujemy jej położenie i zdejmujemy. Aby sprawdzić, czy termostat rozszerza się i zamyka, należy podgrzać termostat w pojemniku z wodą. Gdy temperatura wody osiągnie około plus 88 stopni Celsjusza, klapka termostatu zacznie się otwierać. Jeśli początek otwierania nie pokrywa się z wartością wskazaną na termostacie, należy go wymienić. Wyczyść powierzchnie uszczelniające na korpusie i pokrywie. Zamontować termostat w głowicy cylindra ze strzałką skierowaną do góry. Podczas montażu pierścienia uszczelniającego należy nasmarować go niewielką ilością gliceryny. W modelach 520i, 523i i 528i zawsze montowana jest tylko nowa uszczelka papierowa. Zamontuj obudowę termostatu, równomiernie dokręcając śruby mocujące. Użyj zacisków, aby zabezpieczyć wał kabla. Zamontować wentylator wraz z pokrywą. Napełnij układ chłodzenia i wypompuj całe powietrze. Uruchom silnik BMW E39 i rozgrzej go. Po sprawdzeniu stopnia nagrzania chłodnicy i szczelności obudowy termostatu. W przypadku nieszczelności dokręcić śruby mocujące. Wymiana pompy wodnej. Pompy, Częstą przyczyną awarii pompy jest zużycie wirnika i uszczelki. Aby wymienić pompę wody, należy wykonać następujące czynności w podanej kolejności. Wymontować wentylator układu chłodzenia, poluzować 4 śruby na kole pasowym pompy. Demontaż paska alternatora. Odkręć luźne śruby na kole pasowym i zdejmij samo koło pasowe. Umieść pojemnik pod pompą i wyjmij samą pompę. Jeśli wirnik jest zdeformowany, sprawdź komorę pompy pod kątem odprysków, a jeśli tak, usuń je. Umieść nową pompę na miejscu. Wykonaj wszystkie czynności w odwrotnej kolejności. Załóż pasek, załóż go na wszystkie rolki. Po wszystkim uruchom silnik, aby sprawdzić, czy termostat i pompa działają prawidłowo. Jeśli wszystko działa, załóż wentylator i przepompuj układ. Pomimo problemów w eksploatacji, związanych z zastosowaniem w silnikach BMW E39 powłoki Nikasil, są one nadal dość mocne i niezawodne, a prawdziwy fan samochodów sportowych nie pozostanie z dala od takiego modelu.